Cześć, 196 odcinek Futsalu w Krakowie, dziewiąta kolejka Dywizji B za nami. Coraz więcej odpowiedzi odnośnie tego, kto wystąpi w poszczególnych playoffach w Dywizji B. I przeanalizujmy po kolei spotkania dziewiątej serii spotkań. Rozpocznijmy od starcia Popalonych Styków z Hattrickiem. Niewątpliwie faworytem tego spotkania była ekipa Hattricka, która zaczęła się wywiązywać z tej roli już na samym początku. Piękna asysta Turka i formalności dopełnia Marcin Nesterak, jest 0-1, a po chwili robi się 0-2, kiedy lewą nogą z dystansu uderza Robert Urban i sytuacja Popalonych Styków staje się już na samym początku mocno skomplikowana, zwłaszcza że w tejże samej minucie, czyli minucie szóstej, mamy kolejne sytuacje. Najpierw Urbana, a chwileczkę później Makuła wypatrzył niepilnowanego Turka i Hattrick już ma 3 gole zapasu. Popalone Styki otworzyły swoje konto bramkowe dopiero w minucie ósmej. Ładna akcja Petlica, strzał w słupek, dobitka Michalika i jest 1-3, ale nie minęło nawet 30 sekund i z dystansu lewą nogą uderzył Janusz Rybski i Hattrick ponownie prowadził czterema bramkami. Po chwili Janusz Rybski miał kolejną dobrą sytuację, by strzelić gola, ale tym razem jego uderzenie zostało obronione przez Suchanka. W minucie 24 piłkę w własnym polu karnym odebrał Grzegorz Jakubas. Ładna indywidualna akcja, bardzo mocny i precyzyjny strzał. Robi się 2-4, ale chwileczkę później Hattrick znów wraca do bezpiecznej trzybramkowej przewagi, a drugi raz na listę strzelców wpisuje się w tym meczu Janusz Rybski. Potem oglądamy zdecydowanie najlepszy okres gry Popalonych Styków, które stwarzają sobie kilka naprawdę bardzo dobrych sytuacji. Najpierw mamy sytuację Króla, który minimalnie chybia, a potem w minucie 16 piłkę dostaje Michalik i bez problemu pokonuje Michała Gajocha. No i w tym momencie Popalone Styki mają dwie bramki straty do hat-tricka. Po chwili Michalik mógł się wpisać na listę strzelców po raz kolejny, ale tym razem Gajoch nie dał się zaskoczyć. Jednakże już w drugiej połowie, w minucie 22, Michalik dopiął swego i pokonał Gajocha i Popalone Styki wówczas złapały kontakt. Co prawda Hattrick mógł wrócić na bezpieczne dwubramkowe prowadzenie. Bardzo dobrą sytuację miał Turek, ale trafił w słupek i zemściło się to w minucie 29, kiedy niesygnalizowany strzał oddał Król i mieliśmy dość zaskakujący remis, a Popalone Styki poszły za ciosem i po chwili, po dość zaskakującym rozegraniu i wycofaniu piłki do bramkarza, piłkę dostaje Pasiut i Popalone Styki prowadziły w minucie 30. I co więcej, wydawało się, że może być jeszcze lepiej, zwłaszcza że dosyć dobrze Popalone Styki broniły, tak jakby chociażby w tej sytuacji, kiedy zablokowali strzał Damiana Mikruta. W minucie 34 Hattrick doprowadza do remisu. Na listę strzelców wpisuje się po raz drugi w tym meczu Cyprian Turek. A potem mamy roller coaster w samej końcówce. Obydwie drużyny mogły wyjść na prowadzenie. Turek odbiera piłkę Petlicowi, ale Suchanek broni jego uderzenie. W odpowiedzi dwie znakomite sytuacje popalonych styków. Na początku mamy to oto uderzenie Michalika, odbite przez Gajocha. Potem swoich sił spróbował również Klatka, ale Gajoch ponownie nie dał się zaskoczyć. A rozstrzygające trafienie miało miejsce w minucie 39. Urban do Makuły, a ten w najbliższej odległości pakuje piłkę do siatki. W samej końcówce Styki musiały zaryzykować i zakończyło się to dwoma gongami. Tutaj widzimy pierwszą z tych sytuacji, do Pustaka Nesterak, a potem tuż po rozpoczęciu gry Nesterak po raz drugi. I ostatecznie Popalone Styki ulegają Hattrickowi po bardzo dobrym meczu w swoim wykonaniu 6-9. Kolejny mecz to pojedynek Enchy z Gross Garden. Enchy, która wygrała 6 spotkań z rzędu, z Gross Garden, który w tym sezonie nie przegrało ani w lidze, ani w Pucharze Ligi. Mecz to były typowe futsalowe szachy. Obydwie drużyny czekały na swoją okazję. Gross Garden starał się grać atak pozycyjny, natomiast NH grać z kontry. I co ciekawe, NH otworzyła wynik, ale nie po kontrze, a po rzucie rożnym. Do siatki trafił Mykoła Petkun. W minucie 16 strzał z dystansu oddaje Kamil Janiszyn i Dariusz Janiszyn doprowadza do remisu, ale ten remis utrzymuje się raptem kilkanaście sekund, bowiem faulowany w polu karnym jest Dawid Gwóźdź. Sam poszkodowany zamienia rzut karny na bramkę i NH kończy pierwszą połowę, prowadząc 2-1 i mając jeszcze kilka sytuacji, by podwyższyć wynik tego spotkania. W minucie 27 Dawid Gwóźdź po akcji z Tomaszem Kopciem podwyższa wynik spotkania, ale Gross Garden odpowiada bramką Karola Rzepeckiego i mamy 3-2 w minucie 30. Gracze Gross Garden wycofują bramkarza i kończy się to nie doprowadzeniem do remisu, tak jak to miało miejsce w poprzednich spotkaniach, ale kończy się drugą bramką Mykoły Petkuna i ostatecznie NH wygrywa po raz siódmy z rzędu, a Gross Garden doznaje pierwszej porażki w sezonie, ulegając Zębatkom 4-2. Kolejne spotkanie to spotkanie tęczowych wojowników, czyli Venatores FC z Nowym Ładem. Obydwie drużyny przed tym meczem miały w sumie 9 punktów i to był bardzo dobra okazja, by zacząć wreszcie marsz w górę tabeli. Rozpoczęło się od dobrej akcji Venatores, uderzał Pocięgiel, ale Paweł Gibas był na posterunku. Potem w minucie 7 mamy otwarcie wyniku. Bardzo dobrze zachował się Oskar Sokołowski, który zszedł do środka na prawą nogę i zaskoczył Marcina Sapułę. A potem mamy bardzo ciekawą <laughs> sytuację, w której najpierw przed szansą stanął Bujas, poszedł z tego rykoszet. Piłka zawędrowała do Dawida Michnowicza, który minimalnie chybił i w dalszym ciągu było 1-0. Na wyrównanie czekaliśmy do minuty 11. Stawiarski rozgrywa akcję z Kaukusem i ten drugi doprowadza do wyniku remisowego. A potem mamy dość dużą dominację graczy Nowego Ładu, którzy stworzyli sobie bardzo dużo sytuacji, aczkolwiek mieli dużo problemów z ich wykorzystywaniem, tak jak chociażby teraz, kiedy Grzegorz Szczepan trafił tylko w słupek. Próbował również Hubert Bujas, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. Również szansę na drugą bramkę w tym meczu miał znakomicie grający w tym spotkaniu Oskar Sokołowski, który po dobrej rulecie niestety dla widowiska, dla tej akcji nie zmieścił piłki w siatce. Wyręczył ich dopiero Sławomir Łudzik, który w minucie 18 wreszcie pokonał Sapułę i Nowy Ład prowadził 2-1. A po chwili mogło się zrobić jeszcze 3-1, bowiem przed szansą stanął Ilczuk, ale nieznacznie chybił. Gracze Venatores dopiero w drugiej połowie stworzyli sobie sytuację do wyrównania. Odbiór Stawiarskiego, Kaukus przed szansą, ale piłkę nad poprzeczką przerzuca Gibas. Potem mamy kolejne sytuacje Nowego Ładu. Próbował Sokołowski, ale tutaj spudłował. Kolejna sytuacja Kaukusa, ale prosto w ręce Gibasa. Mamy z tego kontrę. Przed szansą Hubert Bujas, ale również mocno niecelnie. Następne niewykorzystane sytuacje to dwie sytuacje Venatores.
Tutaj dwukrotnie broni strzał Pocięgiela Paweł Gibas. A potem mamy akcję Stawiarskiego, który również nie zaskoczył golkipera Nowego Ładu. W minucie 31 mamy strzał z własnej połowy Huberta Bujasa i Nowy Ład podwyższa na 3-1. I gracze Venatores muszą już zaryzykować, bo już nie ma czego bronić. Bardzo dobra akcja Kaukusa, który trafia w słupek, dobitka Pocięgiela niecelna. W odpowiedzi mamy akcję Nowego Ładu. Sam na sam z Sapułą był Kopera i Bujas, ale się nie dogadali. W minucie 35 mamy rzut wolny. Piekielnie mocno uderza Dawid Michnowicz i jest 2-3. Venatores łapie kontakt. I tak jak mówię, musi postawić wszystko na jedną kartę i stawia na złą kartę, ponieważ Grzegorz Szczepan błyskawicznie odpowiada. Mamy 4-2. A w samej końcówce Nowy Ład pieczętuje swoje zwycięstwo dwoma kolejnymi bramkami. Tutaj widzimy trafienie Huberta Bujasa. A w minucie 42 bramkę w tym meczu strzela Oskar Sokołowski. I Nowy Ład odnosi trzecie zwycięstwo w tym sezonie, pokonując Venatores FC 6-2. W kolejnym spotkaniu Drink Team, liderujący Drink Team podejmował Lagę Bonito, dla której to była ostatnia szansa, żeby włączyć się do rywalizacji play-offy o awans. Rozpoczęło się od dobrej sytuacji gracz Lagi Bonito. Piłkę odebrał Jędrzej Kowaliński, dograł ją do Wandasza, ale Szala był na posterunku. W odpowiedzi po raz pierwszy przetestował Drużyńskiego Włodarz, ale tym razem Drużyński był górą. Może trochę spoiluję to, co będzie dalej. Potem kolejna akcja Lagi Bonito. Piłkę dostaje Jędrzej Kowaliński, ale nie trafia w bramkę. Próbował również Jan Klich, który dostał piłkę od Jędrzeja Kowalińskiego, ale minimalnie chybił. I wynik otwiera w 14 minucie Marcin Włodarz, który dostaje piłkę przed polem karnym i fantastycznie uderza przy słupku. No nie było tutaj czego zbierać, Rafał Drużyński mógł tylko wyciągać piłkę z siatki. A 2 minuty później mamy podwyższenie wyniku. Na indywidualną akcję decyduje się Krzysztof Cholewicki i ten strzał zaskakuje wszystkich i mamy 2-0. Takim też wynikiem kończy się pierwsza połowa, a w drugiej połowie rozpoczynamy od dobrej akcji Lagi Bonito, ale strzał Wandasza broni Krzysztof Szala. W minucie 29 mamy podwyższenie. Kowalenko ślicznie zagrywa piętą do Włodarza, a ten upadając jeszcze oddaje strzał, jest 3-0. Dopiero w tej samej minucie Laga Bonito otwiera swoje konto bramkowe.
Bartłomiej Kowaliński w bardzo ładny sposób zwodzi dwóch graczy Drink Teamu i mamy 3-1, ale błyskawicznie odpowiada mający naprawdę dzień konia Marcin Włodarz. Piłkę mu dogrywa Rafał Dubisz i Włodarz strzela swoją bramkę numer 3 w tym meczu, a Drink Team prowadzi w tym momencie już 4-1. Drink Team mógł też podwyższyć, ale Dubisz w tym strzale nie trafił do sieci, a w minucie, poszła z tego co ciekawe kontra i Wandarz strzelił swoją bramkę, było 4-2, ale Drink Team kontrolował ten mecz. W końcówce mieliśmy jeszcze jedną sytuację, po której na listę strzelców musi pisać Łukasz Lis, ale jego uderzenie było niecelne. Nie zmienia to faktu, że Drink Team wygrywa ósme ligowe spotkanie, pokonując Lagę Bonito 4-2. Kolejne spotkanie które było transmitowane na żywo na kanale naszej ligi. Mowa tutaj o Porcie, która podejmowała Złotych Chłopaków. Ten mecz możecie w całości obejrzeć z odtworzenia na kanale naszej ligi. Uraczę Was teraz flashem z moim czerstwym komentarzem z tego meczu.
Wieczór Państwu, po raz kolejny witamy Państwa z Estadio Handlowe, z Nowohuckiego Stadionu Marzeń, aby zobaczyć, czyje marzenia się zostaną spełnione i rozpoczynamy od bramki dla Porty.
Ósmej Pucharu Ligi, teraz ładny strzał Mazura, 2-4 z eNhą oraz 3-7 z WKS-em, teraz Mierzejewski, odłożony faul, Mierzejewski broni Jurek.
Okay.
I znowu strata, a teraz Kijowski, Światłoń, Światłoń, Grabias, Światłoń i Obłąk broni. Broni. Znakomita, znakomita szansa Porty. Teraz Kijowski z dystansu, ależ bramka!
W tym wypadzie.
Ale nic to nie dało. Herian. Herian, uderzenie, ależ ładnie ta piłka szła.
No.
To się nazywa wysokie zawieszenie poprzeczki, bowiem Porta ma trzech zawodników na ławce rezerwowych. Gnutek i nie ma gola. Rafał Chrząszcz, teraz Światłoń, Światłoń, kolejna sytuacja, Damian Światłoń. Fenomenalnie broni Obłąk. I w dalszym ciągu akcja Porty. I bramka. A teraz Mazur potężnie. Czwarte przewinienie Porty. Musi być na gwizdek. Mazur! O, a teraz przed szansą stanie Dwornik. Dwornik. Dwornik! Kaliciak i broni Mierzejewski. Teraz Grabias, Grabias, Hubert Grabias, uderzenie po długim słupku. I jak to... Ach! Pięknie, pięknie.
Gnutek z dystansu, a i niewiele brakło.
Drugiej.
Połowy. A szkoda dla widowiska, że tylko jeden gracz na ławce rezerwowych. A teraz zaskakujące uderzenie Chrząszcza. Wypuszczony Dariusz Dwornik. Dwornik przy szansą na hat-tricka. Dwornik minął bramkarza. Dwornik i jeszcze ofiarnie Mazur. Światłoń. Urwał się prawą stroną, kontra 3 na 1. To musi być gol. Światłoń, Grabias, Światłoń 5-1.
Tego.
Czy Rafał Gnutek będzie strzelał? No nie powinien. Tak jest. Herian! I słupek! Mierzejewski minął Dwornika. Do Gnutka. Gnutek! Uderzenie broni Jurek. Kaliciak na połowie rywala. Kaliciak rozpędza się. Damian Kaliciak i broni Obłąk. Piękna akcja. Do Gnutka, ale piłka odbita przez Kijowskiego. A teraz szansa dla Mazura.
Kowe.
Bowiem przed tym meczem mieli 6 bramek w ostatnich 4 meczach. A teraz Barbacki broni Jurek. A i wybicie. Będzie kontra. Czy Porta będzie po prostu chciała zyskać trochę czasu? I przedłużony rzut karny. Popatrzmy. Kamil Mazur. I broni Jurek. Fantastyczna interwencja. Dwornik. Gracze Porty mogą już uzupełnić skład. Strata 3 na 1. To musi być gol złotych. Mazur i broni Jurek, ależ, a jak już wspominałem, nie jest to nominalny bramkarz. Kamil Mazur z dystansu i wpada bramka! 2 na 2, teraz 3 na 2, gracze złotych się nie wracają. Dopiero teraz Rafał Mierzewski dołącza do graczy broniących. Adam Kijowski przed szansą i... Dwornik. Wańczyk. Strzał, bardzo ładne uderzenie, ale niecelne.
Porta wygrała kolejne spotkanie, wygrywając z Złotymi Chłopakami 6-2. Ostatnim spotkaniem dziewiątej serii meczów Dywizji B był pojedynek Wybrzeża Klatki Schodowej Futsal Team z Żarłaczami i początek był dość zaskakujący, mimo że pierwsze sytuacje, które zostały stworzone, to były sytuacje Wybrzeża Klatki Schodowej. Tutaj będziemy widzieć sytuację Bartosza Fijoła, ale Dzięgiel był na posterunku. Potem widzimy również sytuację, po której szansę na bramkę miał Michał Gębski. To Żarłacze rozpoczęły ten mecz od dwóch bramek. Tu mamy odbiór Gwiżdża, podanie do Sadowyja i Olek Sadowej otwiera wynik tego spotkania. W minucie ósmej Żarłacze już prowadzą dwiema bramkami. Oliver Grabowski wypatrzył Pawła Szymańskiego i jest 0-2. A mogło być jeszcze lepiej, bowiem po chwili również swoją sytuację miał Rafał Hańderek.
Ale tym razem strzał był niecelny. Dopiero w minucie 13 WKS wziął się do odrabiania strat. Strzał z dystansu Kuby Maciasza i WKS łapie kontakt. A w ostatniej minucie pierwszej połowy mamy dwie bramki dla wicelidera. Najpierw indywidualna akcja Fioła i bardzo precyzyjny, zaskakujący strzał, jest remis, a w chwileczkę później mamy kontrę, po której na listę strzelców po tym odbiorze Gębskiego wpisuje się Hubert Kuska i jest 3-2. Początek drugiej połowy to prawdziwy show w wykonaniu Bartosza Fioła. Tutaj mamy znakomitą akcję tego gracza, jeszcze rozegrał piłkę z Kozakiem i mamy 4-2. W minutę później Bartosz Fijoł wpisuje się na listę strzelców po raz trzeci w tym meczu, a WKS prowadzi już 5-2. W międzyczasie swoją sytuację, by strzelić drugą bramkę w tym meczu, miał Jakub Maciasz, który w swoim stylu uderzył. Przepraszam, to nie była akcja, typowa akcja dla Kuby Maciasza, być może dlatego nie trafił, bo zamiast uderzyć z dystansu strzelał z pola karnego. A potem mamy kolejną bramkę Kuby Maciasza, który wykorzystał dogranie Łukasza Kubiora. Wówczas dopiero mamy kilka dobrych akcji Żarłaczy. Tutaj ładna akcja Kopcia z Antoszewskim, ale piłka nie trafia do siatki. W minucie 29 mamy trzecie trafienie Żarłaczy. Szymański wykorzystał dogranie Heinderka, ale przewaga WKS-u nie ulegała żadnej dyskusji. Próbował z dystansu Tomasz Rajczyk, dobitka Kozaka nad bramką, no ale Rajczyk strzelił swojego, przepraszam, to nie Rajczyk, oczywiście to był Bartosz Fijoł, przepraszam najmocniej, który strzelił swoją piątą bramkę w tym meczu. Potem sytuację miał Wieszeniewski. Jeszcze w tej samej akcji próbował Filip Gwiżdż, ale gola nie było. Bramkę numer 8 dla WKS-u zdobył z kolei Michał Gębski w minucie 34. A na otarcie łez dla drużyny Żarłaczy została ta bardzo ładna akcja Filipa Gwiżdża i ostatecznie WKS wygrał z Żarłaczami 8-4. I popatrzmy na komplet wyników dziewiątej serii spotkań w Dywizji B.
Nie wiedzieć czemu nie wyświetlają się wszystkie mecze. W każdym razie NH pokonała Gross Garden 4-2, Porta wygrała z Złotymi Chłopakami 6-2, już mamy wszystkie <laughs> wyniki. Drink Team Laga Bonito 4-2, WKS Futsal Team Żarłacze 8-4, Venatores FC ulegają Nowemu Ładowi 2-6, a Popalone Styki przegrywają z Hattrickiem 6-9. I zobaczmy, jak wygląda w tym momencie ligowa tabela. Prowadzi w dalszym ciągu Drink Team, który ma 25 punktów i znajduje się na miejscu, który premiuje tą drużynę bezpośrednim awansem do elity. Drugie miejsce dla Wybrzeża Klatki Schodowej Futsal Team, który jest drugim zespołem niepokonanym w rozgrywkach, 23 punkty. Na trzecim miejscu Porta, która ma punktów 19. Punkcik mniej, ale równocześnie jeden mecz mniej rozegrany ma NH, która ma w tym momencie punktów 18. Na ostatnim miejscu premiowanym grą w playoffach o awans Gross Garden, który doznało pierwszej porażki w tym sezonie z 15 punktami. Tyle samo punktów ma TKS Trivium Słomniki, które pauzowało w tej kolejce. Na siódmym miejscu Hattrick z 11 punktami. Ósme miejsce Laga Bonito 9 punktów, tyle samo punktów ma Nowy Ład. Złote Chłopaki po porażce z Portą spadły na miejsce 10, mają 7 punktów. 11 miejsce Żarłacze, które są lepsze tylko bilansem bramkowym od Venatores, a na ostatnim miejscu bez punktów mamy Popalone Styki. W przyszłym tygodniu mamy oczywiście majóweczkę, natomiast za 2 tygodnie mamy kolejkę numer 10 oraz ćwierćfinał Pucharu Ligi, w których wystąpią 4 drużyny Dywizji B, ale rozpocznijmy od meczów ligowych. Laga Bonito będzie podejmować Gross Garden. Gross Garden na pewno będzie chciało wrócić na zwycięskie tory, ale Laga Bonito, mimo że wygrała tylko trzykrotnie w tym sezonie, każdej drużynie sprawia naprawdę ogromne problemy. Tutaj na pewno będzie się działo bardzo dużo ciekawych rzeczy. W spotkaniu Venatores FC z TKS Trivium Słomniki niewątpliwie faworytami są Słomniczanie, ale Venatores na pewno nie oddadzą, tanio nie sprzedadzą skóry. Również ciekawie zapowiada się mecz zespołów dołujących w tabeli, mianowicie mowa tutaj o Złotych Chłopakach i Żarłaczach, choć wydaje się, że w nieco lepszej sytuacji są Złote Chłopaki. Najciekawszym chyba spotkaniem ligowym będzie pojedynek drużyn, które zajmują w tym momencie trzecie i czwarte miejsce, czyli Porty i Enchy. Wydaje się, że drużyna, która ten mecz wygra, zagwarantuje sobie udział w playoffach o awans. Mecz Popalonych Styków z wiceliderującym WKS-em Futsal Team raczej nie powinien dostarczyć nam jakichś dużych emocji. Natomiast ciekawie się zapowiada pojedynek Nowego Ładu z Hattrickiem i tutaj nie będę się kusił o wskazywanie faworyta. Popatrzmy sobie jeszcze, jakie są pary Meczów pucharowych. Cztery drużyny Dywizji B tutaj wystąpią i wszystkie cztery zagrają przeciwko drużynom Dywizji A, więc no nie oszukujmy się, faworytami są drużyny Dywizji A. NH będzie grać z mistrzowskim Boanerges, Porta będzie podejmować Broterm, Laga Bonito będzie grać przeciwko MK Teamowi. Ten mecz na żywo 10 maja na kanale naszej ligi, serdecznie zapraszamy. A Iglomeni Rodzinne Restauracje przetestują Gross Garden. Awans choćby jednej drużyny z Dywizji B będzie tutaj niesamowitą niespodzianką. I nastał czas na piątkę kolejki, na piątkę dziewiątej kolejki Dywizji B. Mamy dwóch debiutantów, jeżeli chodzi o piątkę kolejki w tym sezonie. Na bramce mamy Pawła Gibasa z Nowego Ładu oraz w polu mamy Marcina Włodarza z Drink Teamu, który za swój świetny występ przeciwko Ladze Bonito otrzymuje tytuł gracza kolejki. Dwóch graczy widzimy w piątce kolejki po raz drugi. Mowa tutaj o Bartoszu Fiole z WKS-u Futsal Team oraz Cyprianie Turku z Hattricka, a największym wyjadaczem w gronie w piątce dziewiątej kolejki jest Dawid Gwóźdź z Enchy, który ląduje w piątce kolejki po raz trzeci. Klasyfikację indywidualnej tradycyjnie rozpoczynamy od klasyfikacji strzelców. Przewodzi tutaj Dariusz Janiszyn, który ma punktów 29, a dystans do ledwie 11 goli zmniejszył fantastycznym występem Bartosz Fijoł, który ma 18 trafień. Na trzecie miejsce spada Norbert Wandasz, który ma 16 goli. Na czwarte miejsce awansował najlepszy strzelec Enchy, czyli Dawid Gwóźdź z 14 bramkami. Piąte miejsce dla goleadora Żarłaczy Filipa Gwiżdża z 13 trafieniami. Kamil Mazur z Złotych Chłopaków ma w tym momencie 11 trafienia. Mamy jeszcze czterech graczy, którzy mają w tym momencie dwucyfrową liczbę goli, czyli dokładnie 10. Hubert Buja z Nowego Ładu, Hubert Grabias z Porty, Karol Michalik z Popalonych Styków oraz Jakub Maciasz z WKS-u Futsal Team. W klasyfikacji asystentów na pozycji lidera zmieniamy tylko brata, bowiem też tutaj przewodzi Janiszyn, ale Kamil Janiszyn, który ma 22 asysty. Na drugim miejscu jest jego brat Dariusz, który ma asyst 11, a potem pozostali gracze. Grzegorz Szczepan ma asyst 10, Hubert Grabias na swoim koncie ma 9 asyst, Kamil Ogorzałek, Damian Światło oraz Paweł Cholewicki mają po 8 asyst, a pozostali gracze już tych asyst mają zdecydowanie mniej, może nie zdecydowanie mniej, ale po prostu mniej. I klasyfikacja kanadyjska, tutaj ponownie na prowadzeniu bracia Janiszynowie, Dariusz 40 punktów kanadyjskich, Kamil 30 punktów kanadyjskich. Miejsce trzecie dla Bartosza Fijoła 25 punktów, Norbert Wandasz legitymuje się 23 punktami, 19 punktów na koncie Huberta Grabiasa, 18 z kolei ma Filip Gwiszcz oraz Grzegorz Szczepan. Po 16 punktów do tej pory zgromadzili Dawid Gwóźdź z Enchy oraz Damian Światłoń z drużyny Porty. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, bawcie się dobrze podczas święta grilla. Widzimy się na hali za 2 tygodnie. Zapraszam, pamiętajcie o transmisji meczu Lagi Bonito z MK Teamem. Tutaj już powinien się Wam gdzieś wyświetlić link do tejże transmisji. I widzimy się również za 2 tygodnie w kolejnych magazynach. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć!